Kompleks rekreacyjno-gastronomiczny Górecznik. Obiekt położony na terenie Parku Krajobrazowego Doliny Baryczy przedstawia nową ofertę turystyczną. Jest nią ścieżka edukacyjno-muzealna powstała z myślą o obecnych i przyszłych pokoleniach. Znajdą tu Państwo informacje na temat historii rolnictwa i rybactwa. To tutaj zobaczycie, jak na przestrzeni dziesięcioleci rozwijały się i zmieniały polskie rolnictwo i wieś, a prawdziwe eksponaty pozwolą Wam poczuć ducha dawnych czasów. Ścieżka edukacyjno-muzealna to także skarbnica wiedzy na temat prężnie rozwijającego się na terenie Doliny Baryczy rybactwa. Prezentowane narzędzia pracy, a także dokładne opisy rybackiego fachu zainteresują wszystkich i dużych, i małych. W tej części ekspozycji znajdziecie Państwo także szereg informacji o gatunkach ryb występujących na tym terenie. Zapraszamy rodziny z dziećmi, grupy zorganizowane i wszystkie osoby lubiące aktywnie spędzać czas.